Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Pole. Bardzo mi jest miło, że tutaj jesteście. Tym razem przedstawię historię, która wydarzyła się w spokojnej podwarszawskiej wsi Żabiniec w latach sześćdziesiątych. Głównym pytaniem, które przewija się w tej sprawie jest, czy to było morderstwo, czy wypadek? Zapraszam do wysłuchania. Był niedzielny wrześniowy zmierzch, gdy mieszkańców wsi Żabiniec, mieszczącej się obecnie w województwie podlaskim, w powiecie wysokomazowieckim, dobiegła straszna wiadomość. Kto tylko mógł, ruszył do domu państwa B, z którego dochodziły krzyki i jęki. Chwilę później wszyscy dowiedzieli się, że Józef B., gospodarz domu, a także jego żona i goście, którymi byli członkowie najbliższej rodziny, ulegli niebezpiecznemu zatruciu. Łącznie zatruciu uległo aż dziesięć osób, w tym troje małych dzieci. Stan poszkodowanych był na tyle poważny, że nikt nawet nie odważył się w pierwszej chwili zapytać, co się stało. Zadzwoniono po pogotowie oraz po taksówkę, gdyż trzeba było jak najszybciej przewieźć chorych do szpitala. Pierwsza zjawiła się taksówka, zabierając najciężej chorych, a wkrótce po niej przybyła karetka pogotowia. Dom przed chwilą pełen ludzi i rozmów nagle opustoszał. Pozostała w nim jedynie córka gospodarzy Mirosława, która również nadbiegła przerażona wiadomością o tej tragedii. Mirosława mieszkała z mężem Janem bardzo blisko domu swoich rodziców, mniej więcej w odległości stu pięćdziesięciu metrów. Stąd też bywała u nich bardzo często. Również tego feralnego dnia odwiedzała ich kilkukrotnie. Mirosława wiedziała, co jej bliscy jedli tego dnia, gdyż sama rano przyniosła matce w podarunku kawałek wieprzowiny i wątroby ze świniaka, którego jej mąż właśnie zabił. Kobieta usmażyła część mięsa z cebulką, a następnie podała rodzinie. Mirosława również uczestniczyła przy tym posiłku. Następnie matka zabrała się za przygotowanie uwielbianego przez wszystkich dania głównego. Mianowicie miały nim być kartoflane pyzy faszerowane mielonym mięsem i wątrobą. W kuchni podczas przyrządzania tej potrawy pomagały gospodyni jej dwie córki. Najmłodsza, piętnastoletnia Jadwiga, która mieszkała z rodzicami, oraz dorosła, zamężna już Anna, która tego dnia wraz z trojgiem własnych małych dzieci przyszła w odwiedziny do rodziców. Okazało się, że owej niedzieli spontanicznie zgromadził się cały zjazd rodzinny. Oprócz wymienionych osób na miejscu był jeszcze brat gospodyni oraz jej siostra z mężem, co razem dawało dziesięć osób.
Zgromadzeni przystąpili do jedzenia dania głównego, a kilkanaście minut później po spożyciu pyzów wszyscy poczuli się źle. Gospodarzowi i dzieciom zrobiło się niedobrze już nawet przy stole. Następnym objawem były torsje i ostre przeszywające bóle. Wszystkich poszkodowanych zabrano do szpitala w Garwolinie. Niestety, jedynie połowa osób przeżyła. Gospodyni, jej brat i jej siostra zmarli niemalże natychmiast. Piętnastoletnia Jadwiga odeszła po dwóch dniach, a kolejne dwa dni później także jej starsza siostra Anna. Udało się uratować gospodarza, jego szwagra i troje małych dzieci Anny, które zostały bez matki. Nie było to jednak łatwe i lekarze długo walczyli o ich życie. Należałoby się zagłębić w to, co tak właściwie się stało. Co było przyczyną tych zgonów? Czy było to zatrucie? Jeśli tak, to czym? Wszyscy mieszkańcy wsi zaczęli głośno zastanawiać się nad tym, co się właśnie wydarzyło. Te same pytania zadawali sobie lekarze oraz milicja zawiadomiona o tym przypadku. Tuż po śmierci pierwszych ofiar wszczęto dochodzenie, które wszczynane było zawsze z urzędu w wypadku nagłej śmierci, a więc również i wtedy, gdy chory przywieziony do szpitala umarł przed upływem dwudziestu czterech godzin. Zaczęto od przesłuchania Mirosławy i jej męża Jana. Po tym przesłuchaniu władzom śledczym wydawało się, że zostali naprowadzeni na pewien ślad. Mianowicie mięso świni, która została zabita w ich gospodarstwie na dzień przed tragedią, nie było poddane weterynaryjnemu badaniu. Na wsi bowiem stosunkowo często zdarzały się zatrucia mięsem, w tym niekiedy nawet śmiertelne. Wydawało się więc przynajmniej na początku, że cała rodzina mogła paść ofiarą takiego wypadku. Dodatkowo przemawiały za tym zeznania jednego z sąsiadów. Stwierdził on, że jego pies, który był całkowicie zdrowy i pełen sił życiowych, zdechł w kilka godzin po zjedzeniu resztek barszczu z dudkami, czyli płucami wieprzowymi, które podarował mu Jan po zabiciu swojej świni. Ten sąsiad i jego żona sami jedli wprawdzie na śniadanie ów barszcz na dudkach, lecz im nie zaszkodził, bo czuli się dobrze. Jednak śmierć psa bardzo ich zaniepokoiła i zastanowiła. Tę kwestię, czy mięso pochodzące z uboju w gospodarstwie Jana było zdrowe czy zatrute, mogły rozstrzygnąć tylko badania laboratoryjne. Tym badaniom poddano resztki mięsa i wątroby pozostałej u gospodarzy oraz żołądek ekshumowanego psa. Jednak co ważniejsze, do badania w Zakładzie Medycyny Sądowej w Warszawie oddano wydzieliny chorych i zmarłych. Diagnoza okazała się łatwa do postawienia. Dodatkowo została ona potwierdzona przez sekcję zwłok. Wszystkie osoby zostały zatrute arszenikiem.
Tutaj warto na chwilę się zatrzymać i dodać kilka słów o arszeniku. Powszechnie bowiem jest to środek stosowany do tępienia myszy i szczurów, jednak znany był już w starożytności jako jedna z najskuteczniejszych metod pozbycia się przeciwnika. Również wtedy uczeni zauważyli, że arszenik dosypany do potraw nie zmieniał ich smaku, natomiast miał zabójcze działanie. Działał bardzo powoli. Najpierw wywoływał bóle brzucha, nudności lub biegunkę, które traktowano jako choroby i wcale nie wiązano z trucizną. Zresztą nie bez powodu jest on nazywany królową trucizn i trucizną królów. Dlatego często na dworach starożytnych władców istniało stanowisko tak zwanego testatora pożywienia, który miał za zadanie próbować potraw przed ich podaniem na stół. Arszenik często był też podawany w małych dawkach przez dłuższy czas. Wtedy ofiara powoli podupadała na zdrowiu. Często miał związek z rozwojem cukrzycy, nowotworów i chorób serca, co z kolei prowadziło do wykończenia organizmu, które mogło trwać miesiącami, a nawet latami. Co ciekawe, do zatrucia arszenikiem mo- może dojść nie tylko poprzez jego bezpośrednie spożycie, ale również przez absorpcję przez skórę, włosy lub paznokcie, a nawet przez wdychanie związków arsenu. Na niebezpieczeństwo narażone są osoby, które zawodowo mają kontakt z tą substancją. Są one nawet osiem razy bardziej narażone na raka, zwłaszcza skóry, płuc oraz zatok przynosowych. Jednak taki nowotwór może być przez lata niezdiagnozowany, gdyż między działaniem rakotwórczego arsenu a rozwojem tego typu nowotworu może upłynąć nawet kilka lat. Najczęstsze objawy zatrucia arszenikiem to bóle głowy, metaliczny posmak w ustach, nadmiar śliny w ustach, nadmierne pocenie się, ciągłe uczucie pragnienia, nudności i wymioty, biegunka, uszkodzenie mięśni i ich skurcze, a także utrata przytomności. Oczywiście, jak już zostało wspomniane, może on również przyczynić się do śmierci. Obecnie jest on wykorzystywany w laboratoriach chemicznych, hutnictwie, stomatologii oraz przemyśle szklarskim. Wracając do sprawy zatrucia całej rodziny tą substancją, warto dodać, że badania przyniosły też odpowiedź na pytanie, w czym się ona znajdowała. Odpowiedź ta była jednoznaczna, mianowicie to pyzy okazały się zatrute. Ich próbki zabrano do laboratorium tuż po zdarzeniu. Zbadano zarówno pyzy ugotowane, jak i surowe, których nie zdążono ugotować z powodu pojawiających się objawów zatrucia, które przerwały posiłek. Zbadano również worek lniany, w którym wyciskano tarte kartofle oraz wodę, w której pyzy były gotowane, a także przygotowane grzyby, choć i tak w końcu ich nie użyto do przyrządzenia dania.
Podczas prac laboratoryjnych oddzielono też ciasto pyzów surowych i gotowanych od farszu w celu ustalenia, która część składowa potrawy zawierała truciznę. Okazało się, że największe ilości arszeniku znajdowały się w cieście, natomiast znacznie mniej w farszu. Ślady tej substancji znaleziono również w wodzie, w której pyzy były gotowane, a także w woreczku lnianym. To wszystko daje obraz i przemawia za koncepcją, że arszenik dosypany został do surowych, utartych już kartofli. Do farszu trucizna przeniknęła dopiero w czasie gotowania, podobnie jak zresztą do wody, a na woreczku znalazła się, ponieważ w nim wyciskano surowe tarte kartofle. Co ciekawe, również grzyby, które nie były przewidziane na kolację, zawierały arszenik. Natomiast mięso i wątroba dostarczone przez Mirosławę były całkowicie w porządku i zdatne do spożycia. Wykazano również, że śmierć psa, który miał rzekomo zatruć się dudkami, nastąpiła z innych przyczyn. Na tym etapie rodziło się pytanie, czy było to otrucie, które wynikało z nieszczęśliwego wypadku, czy może ktokolwiek z rodziny miał dostęp do arszeniku i mógł przynieść truciznę do domu? W takim wypadku, czy można przypuścić, że któraś z kobiet gotujących pyzy dodała ją do ciasta lub farszu przez nieostrożność? Substancja ta wygląda jak ciężki szary proszek, który przypomina z wyglądu nieoczyszczoną sól. A może znalazł się ktoś, kto chciał pozbawić życia całą rodzinę albo też kogoś konkretnego z tych obecnych osób. Takie właśnie podejrzenie miała prokuratura. Podejrzenie to potwierdzały wyjaśnienia pozostałego przy życiu gospodarza i innych członków jego rodziny. Bowiem zgodnie twierdzili oni, iż w ich domu arszeniku nigdy nie było. Nie używali też innych substancji w stylu arsenianu wapnia do spryskiwania drzew owocowych. A jedynym środkiem owadobójczym, jakiego gospodarz używał w swoim gospodarstwie, był tak zwany azotoks, organiczny związek chemiczny stosowany właśnie jako środek owadobójczy, wykorzystywany powszechnie do początku lat sześćdziesiątych. Nie zawierał on jednak arsenu w swoim składzie chemicznym. Przeprowadzono przeszukanie domu, które potwierdziło prawdziwość tych zeznań. Znaleziono azotoks, który na wszelki wypadek jednak postanowiono przekazać do badań. Nie wykryto w nim żadnych podejrzanych śladów i związków. Przebadano również sól znajdującą się w domu, zarówno tę białą, jak i szarą, ale one też nie zawierały śladu arszeniku. To najprawdopodobniej wykluczało jedyną rozsądną możliwość, że zatrucie było wynikiem pomyłki. Jednak dalsze badania wykazały, że trucizny dosypano również do ugotowanych i zmielonych grzybów, które stały na kredensie.
Zaczęło rodzić się pytanie, kto mógł to zrobić, jaki miał w tym cel i skąd wziął arszenik. Na to ostatnie pytanie nasuwała się pewna odpowiedź, bowiem w odległości kilku kilometrów od wsi Żabiniec znajdowała się huta szkła Czechy. Arszenik był tam używany przy produkcji i dostęp do niego mógł mieć dość szeroki krąg pracowników. Zaczęto się zastanawiać, czy ta substancja pochodziła właśnie stamtąd. Prokuratura była zainteresowana głównie tym, czy gospodarz i jego rodzina mieli we wsi jakichś wrogów. W trakcie dochodzenia okazało się, że byli bardzo spokojnymi ludźmi, z nikim nie zadzierali. Wśród mieszkańców cieszyli się powszechną sympatią i szacunkiem. Mieli jednak pewnego sąsiada, przeszło osiemdziesięcioletniego rolnika Jana. Mieszkał on kiedyś w domu, który w tamtym czasie był własnością Mirosławy. Staruszek okazywał młodej kobiecie szczerą nienawiść. Kiedyś był to jego dom, który gospodarz odkupił od niego wraz z ziemią dla swojej córki. Między staruszkiem i Mirosławą dochodziło wielokrotnie do sprzeczek, awantur, a nawet do rękoczynów. Jedno z takich sąsiednich nieporozumień znalazło nawet swój finał w sądzie. Ludzie we wsi słyszeli nawet, jak staruszek groził, że zgładzi Mirosławę i że nie boi się kary, bo ma już osiemdziesiąt lat i swoje życie przeżył. Natomiast lubił on męża Mirosławy i nawet czasem pijał z nim wódkę. Tak na marginesie, to mąż kobiety lubił wypić i z tego powodu małżonkowie nie zawsze żyli ze sobą w zgodzie. Raz nawet doszło do tego, że Mirosława opuściła dom męża i z powrotem zamieszkała u rodziców. Po około roku jednak pogodzili się, a w ostatnim czasie przed tragedią można nawet powiedzieć, że stanowili zgodne i szczęśliwe małżeństwo. Kiedyś miał też miejsce pewien incydent, który poróżnił otrutą rodzinę z rodziną staruszka. Dwaj wnukowie staruszka pobili kiedyś syna gospodarza i zostali osadzeni w więzieniu. Staruszek, jak i ojciec aresztowanych uważali, że niesłusznie. Natomiast rodzina pobitego chłopaka była zapewne odmiennego zdania i w każdym razie incydent ten nie poprawił ich wzajemnych stosunków. Po tym tragicznym wydarzeniu związanym z trucizną wszystkie te wspomnienia zaczęły powracać. Członkowie rodziny, którzy przeżyli, zwrócili również uwagę na fakt, iż syn staruszka Józef pracował niedawno w owej hucie szkła, gdzie był arszenik.
Biorąc pod uwagę te informacje, według nich sytuacja wyglądała następująco. Krytycznego dnia staruszek mieszkający tuż obok Mirosławy zakradł się do jej kuchni, gdzie gotowała wątrobę z zabitej świni i dosypał do niej arszeniku. Zapewne chciał otruć tylko Mirosławę i nie przewidział, że zaniesie ona mięso swoim rodzicom. Bowiem ten domniemany sprawca może i nie pałał miłością do rodziców Mirosławy, lecz nie było między nimi nigdy otwartej wojny, ani też poważniejszych zatargów, które no, mogłyby usprawiedliwiać chęć zgładzenia całej rodziny. Tymczasem Mirosława zaniosła rodzicom mięso i stąd ta tragedia. Taką wersję wydarzeń obstawiali poszkodowani. Przesłuchany przez prokuratora staruszek stanowczo nie przyznawał się do winy. Przyznał natomiast, że owszem, kłócił się i procesował z Mirosławą, miewał też sprzeczki z gospodarzem, ale nikogo nie otruł. Ponadto jego synowie nigdy nie przynosili z huty arszeniku. Nie widział w życiu na oczy takiej substancji. Mieszkańcy wsi w zasadzie wierzyli mężczyźnie. Każdy wiedział, że był nerwowy i stary i mógłby, co prawda chcieć teoretycznie odegrać się w złości, ale całe życie był przyzwoitym człowiekiem i raczej nie popełniłby takiego czynu. Ostatecznie za jego niewinnością przemówiła ekspertyza chemiczna. W wątrobie, którą Mirosława gotowała w swojej kuchni i której następnie użyto do faszerowania pyzów, nie było arszeniku. Koncepcję ocalałych, mówiącą o tym, że staruszek zakradł się do kuchni i zatruł jedzenie, należało więc odrzucić jako nieprawdopodobną. Tym samym rodzina mogła wykluczyć jedynego swojego wroga z grona podejrzanych. Znów pojawiło się zatem pytanie, kto mógł dosypać trucizny do pyzów? Osoby, które ocalały podczas przesłuchania, zeznały, że w tę pamiętną niedzielę nie zauważyły, aby ktoś obcy kręcił się koło domu, bądź też usiłował do niego wejść. Nawet biorąc pod uwagę, iż kuchnia nie była zamykana, a cała rodzina w pewnym momencie znajdowała się w pokoju, to mimo wszystko trudno sobie wyobrazić, aby ktoś obcy zdołał wtargnąć niepostrzeżenie do domu, w którym przebywało tak wiele osób. A więc kto to był? To pytanie pozostawało ciągle bez odpowiedzi. Zaczęły rodzić się domysły, czyżby zbrodni dopuścił się ktoś z tej rodziny. Osoby, które jadły pyzy, należało wykluczyć. Pięć z nich umarło, a pozostałe pięć walczyło ze śmiercią i ocalało niemal cudem. Ponadto nie było pomiędzy nimi żadnych sporów.
Na pewnym etapie podejrzenie padło na Mirosławę, która kręciła się przez całą niedzielę w domu swoich rodziców, ale nie zasiadła z rodziną do tragicznej kolacji. Miała ona swobodny dostęp do wszystkiego i gdyby chciała, potrafiłaby z pewnością dosypać trucizny do potraw, nie wzbudzając podejrzeń domowników. Rodziło się natomiast pytanie, po co? Przeprowadzone śledztwo wykazało, że Mirosława była dobrą, kochającą córką i nie miała żadnych powodów, by pragnąć śmierci swoich bliskich. Kiedy jej ojciec powrócił do zdrowia, składając zeznania, powiedział, że ona za niego i za matkę wszystko by oddała. Podobnie zresztą wypowiadali się inni ocalali członkowie rodziny. Ich opinia znalazła też potwierdzenie w zeznaniach mieszkańców wsi. W tej rodzinie wszyscy się kochali. Co w takim razie się stało i jak wyjaśnić tę tajemnicę faszerowanych pyzów? Czy prawda kiedyś wyjdzie na jaw? Z powodu braku wystarczających dowodów i świadków śledztwo zostało umorzone. I to już wszystko w tej sprawie. Jest to jedna z nielicznych nierozwiązanych historii, które przedstawiłam na kanale. Dlatego tym bardziej jestem ciekawa Waszej opinii w tej sprawie. Jeśli tylko macie na to ochotę, to podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami. A ja dziękuję wszystkim za wysłuchanie i za obecność. Żegnam się bardzo ciepło i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się przede wszystkim zdrowo. Cześć!